Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś będzie film o tym, jak posadzić krzewy owocowe. Mianowicie pożycz, porzeczkę, jeżynę i agrest czerwony. Mam nadzieję, że ten film Wam się będzie podobał. Od razu mówię, jeśli tak, to pozostawcie łapkę w górę, dodajcie komentarz, jakieś pytania zadajcie w komentarzu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji i do obejrzenia innych filmów. A więc takie mamy krzaczki kupione. To jest porzeczka biała, czerwona, jeżyna i agrest. Sadzonki są z, z marketu, ponieważ cena w szkółkach to powaliła mnie na kolana, można tak powiedzieć. I teraz tak, co trzeba zrobić? Pierwsze co, wykopujemy otwory, no wiadomo, wiadomo, to ma sadzonka z dwadzieścia centymetrów, tak więc wkładamy. No ten, ten już jest trochę za głęboki, to go podsypiemy. I tak, pierwsze co, sprawdzamy, czy sadzon, w jakim sadzonka jest w ogóle stanie. Ja odwinę i zaraz do Was wracam. Tak, i sadzonka jest już rozpakowana. Ku zdziwieniu jest ona dość dobrze zabezpieczona. Teraz tak, jakbyście kupowali sadzonki w marketach, pierwsze co, to patrzcie, czy puszcza ona pąki nowe. To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli ma pąki, to znaczy, że jeszcze krzaczek żyje. Często jest tak, że w marketach możemy kupić sadzonki, które leżą już bardzo dużo czasu, są pozasychane i nic z nich nie będzie. Następnie sprawdzamy korzenie. Tak jak widzicie, tutaj korzenie są jasno-białe. Niektóre są takie lekko brązowawe, ale to, to są pojedyncze sztuki. Tak więc system korzeniowy w tej porzeczce jest bardzo dobry. Tu nawet od spodu mamy kilka bardzo grubych korzeni. Tak więc nie powinno być problemu, żeby nam się ta porzeczka przyjęła. Co jeszcze trzeba sprawdzić? Tutaj bryła ziemi jest o, ostry, o. Tutaj bryła ziemi jest bardzo wilgotna i co jest bardzo dobre. Gdyby ona jednak nie była, nie była wilgotna, tylko sucha, to należałoby taką sadzonkę rozwinąć z tej folii zabezpieczającej i włożyć ją do wody na pół godziny, na godzinę, tak żeby ona po prostu się napiła wodę, namokła i żeby z tego naszego pracy w ogóle coś było. Teraz tak, przy, przed przystąpieniem do sadzenia sprawdzamy. Tu jest już za głęboki otwór, czyli go trochę Zasypujemy, wiadomo, oczywiście od razu odchwaszczamy. Tak. Ta ziemia tutaj była przekopywana jesienią z obornikiem. Jak widzicie, jest tutaj dżdżownica, czyli jest ona biologicznie żywa, jak to się teraz fachowo zaczęło nazywać. I tak, mamy naszą sadzonkę ustawioną. Ziemia jest dość taka luźna, więc nie musimy jej zbytnio z nią nic robić, bo jest dość krucha, tak więc ona powinna, będzie dość, będzie dobra dla naszych tych sadzonek. Gdybyście mieli ziemię piaskową albo gliniastą, można taką ziemię wymieszać z, z no mów, ojej, z kompostem. Z kompostem takim zakupionym lub też swoim, jeśli macie. To pomoże w ukorzenianiu się porzeczek. Dodatkowo jeszcze taką bryłkę można troszkę o, tak porozrywać, pozgniatać, żeby tutaj jak najwięcej, jak najwięcej wody i składników odżywczych się dostawało podczas zabiegów pielęgnacyjnych. Teraz tak, obsypujemy wstępnie. Wiadomo, gdzie jakieś korzenie jeszcze, jeszcze wyrzucamy. Dobrze, mamy tak mniej więcej pół zasypane, więc teraz możemy już podać <clears throat> nawóz jakiś pierwszy. Najlepiej naturalny, wiadomo, ale jeśli nie macie, to możecie kupić czy to obornik granulowany i dosypujemy go. Nie za dużo. Ja mam tutaj akurat pomiot kurzy, tak więc go tam zbyt dużo nie, nie dam. Tak tylko w koło, lekko i obsypujemy do końca już. O. Tak, dosypujemy. Obsypujemy nasze porzeczki tak, żeby została tutaj o taka niecka.
Jeszcze trochę. Tu mamy takie korzenie włoskowate. One będą odpowiadały za odżywienie naszej porzeczki do czasu, aż ona się dobrze nie, nie ukorzeni. Dlatego te korzonki należy zakopać. No i mamy. Lekko ubijamy, nie za mocno. Tak. I mamy zrobione. Tu jest taka lekka niecka, która posłuży nam do podlewania. Nie zasypujemy, czy też nie wsadzamy naszych porzeczek, czy różnych innych krzewów w ziemię typowo do sadzenia krzewów. Taką jak nam sprzedawcy nieraz polecają, ponieważ krzewy, ale to też dotyczy się drzew owocowych, zaczną nam puszczać o, korzenie tylko w tym obszarze, ponieważ tu będą miały pożywienie, dużo składników odżywczych i w ogóle nie będą myślały o tym, żeby nam się rozkrzewiać. A jeśli dodamy, jeśli tak jak tutaj gleba jest dość sypka, ją ich wsadzimy, one będą sobie szukać, będą się rozwijać bardzo mocno systemy korzeniowe w poszukiwaniu wody, no i dzięki temu nam to gwarantuje pełne ukorzenienie. Tak więc teraz ja sadzę cztery jeszcze pozostałe krzaczki i widzimy się po, po posadzeniu, na podsumowaniu tego filmu. Jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć o dwóch bardzo ważnych sprawach. Pierwsza to jest to, żebyście sprawdzili, jakie odmiany macie i ile one miejsca za-, zajmą, kiedy wyrosną. Tak jak ta jeżyna może rosnąć nawet do, od trzech do pięciu metrów. No, dlatego musicie pamiętać o zachowaniu odpowiedniej odległości od, o, od y, sąsiednich krzewów. Tak jak widzicie, to jest trzmielina, ale ona będzie wykopana za chwilę. Tutaj są tujki. One też za chwilę będą wykopane i posadzone już w miejsca swoje docelowe. Tak więc to jest jedna, żebyście pamiętali, że na krzewy też trzeba mieć odpowiednią ilość miejsca i żeby ich nie sadzić jeden na drugim, bo to nic z tego nie będzie. A druga, odnośnie podlewania.
Tu jest wilgotna ta bryłka. O, się rozpadła nawet. Widzicie, tu już puszcza nowe, nową łodyżkę. O, tu już puszcza nową łodyżkę, także jest dobrze. Korzeni ona zbyt wiele nie ma, ale to nie jest jakiś bardzo wielki problem. Natomiast należy pamiętać o podlewaniu, żeby ta bryła była cały czas wilgotna, ponieważ jak ją przesuszymy, tu już nie wsiąknie żadna, żadna woda, bez względu na to, jakbyśmy ją podawali, tylko będzie spływała po bokach. A korzenie z tej, z tego bryły korzeniowej już nie będą miały siły, siły wyrosnąć. Tak więc tak wygląda sadzenie krzewów owocowych. Ja tutaj sadzę ostatnim już. Tam są posadzone cztery w rzędzie. Jeszcze będę sadził czarną porzeczkę, ale to z własnych tam rozsad. Tutaj będą porzeczki, truskawki za chwilę sadzone, tak więc też będzie ciekawy film. Tam już mam miejsce przygotowane o, na nowy warzywnik. Tak więc jeśli ktoś jest zainteresowany, jak założyć nowy warzywnik w całkowicie, w całkowicie innym miejscu, lub też ktoś się właśnie wybudował i chce swoje warzywa zacząć uprawiać, zapraszam do śledzenia kanału, do obserwacji, ponieważ będzie, będą powstawać właśnie filmy o, na temat zakładania warzywnika, też bardzo pożyteczne, mam nadzieję. No i co, to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, to pomoże w zasięgach. Możecie zadawać pytania również w komentarzach też. Jak już zasubskrybujecie, to wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I do następnego filmu. Na razie, cześć.